Dzień dobry moi drodzy, przed nami dwudziesty drugi zdrapmasowy odcinek. No, już niedużo zostało do świąt, właściwie na dniach zaczniemy świętować, ale moje zdrapmasy będą trwały do końca grudnia, także zapraszam wszystkich w razie oczywiście chęci i możliwości na kolejne kibicowanie przy odcinkach. Co na dzisiaj? Standardowo jak niedziela to megalinie jeszcze mi się udało kupić, także drapiemy. Dwie zdrapki za pięć złotych i cztery zdrapki za dziesięć. Konfiguracja taka. A nazwy zdrapek: białe złoto, czyli nasza nowość i magia świąt. Co dalej? Złoty los, szmaragdowe dolary, kopalnia rubinów oraz super bonus. A wspomniane na początku megalinie mają numerek czwarty. Także zapraszam na wspólny draping. Tak więc zacznijmy od tej nowości z czwartku, czyli białe złoto. Do znalezienia dwanaście, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści pięć i czterdzieści trzy. No, na razie nawet nic specjalnie obokowego nie ma, także pewnie dowalą w drugiej linii. No, nawet niekoniecznie. Dobra, czyli mamy pierwszą zdrapkę pustą. R C kontrolne, także to na bok. Teraz sobie drapniemy jakieś dwie zadyszki, niech to będzie właśnie złoty los i później szmaragdowe dolary. Także wygrywające liczby to dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, szesnaście, siedem i siedemnaście. O. I szukamy czego? Czwórki. No, nie ma. sześć, trzy, trzynaście i dwa. Także pierwsza linia nic nie dała. Zobaczmy, co dalej. osiem, osiemnaście, no. Niestety widok jakby znajomy. <laughs> trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, czterdzieści, trzydzieści trzy i dwadzieścia pięć. No i końcówka. Może tutaj jakieś zaskoczenie. No niestety. Nie, nie ta sztuka i nie ta chwila. Czyli mamy G S, także druga zdrapka pusta. Zobaczmy, czy znajdziemy jakiegoś dolara, ewentualnie symbol podkowy.
No, połowa za nami i nic. Pik korona, jabłko, biedronka klucz. Tutaj mamy wiśnie, melona i cytrynę. Także niestety w dalszym ciągu wygrana się nie pojawiła. No to magia świąt przed nami. Ostatnia zdrapka za piątkę. Musi być coś na świątecznie. No, nie zaczynamy zbyt o, optymistycznie, ale dwadzieścia trzy się trafiło. Także bardzo ładnie. Mam nadzieję, że to nie jedyna wygrana na odcinku. O, jeszcze mamy plik. O, i dwadzieścia trzy kolejne. No to się trafił mini rarytas, można powiedzieć. Chyba że coś tutaj dużego zapuścili. Zobaczymy. O, proszę bardzo, moi drodzy. No zobaczcie, pięć dych. A się nie spodziewałem. Nie zapowiadało się na taki, na taki wynik. No i fajnie, pięć dyszek, jedna zdrapka, widzicie, może zrobić robotę. No i elegancko. Zobaczmy, jak na to odpowiedzą kolejne zdrapki, czyli kopalnia rubinów. Księżyc, zegarek, worek, plik, monety. O, jest rubin, fajnie. siedem dyszek wkładu, a już będzie przy zwrocie tutaj sześćdziesiąt odzyskane. No, dokładnie. Także jest dyszka. Zostaje jeszcze super bonus i zostają mega linie. Także tutaj niech się dzieje magia. Czarujemy, czarujemy i szukamy dolarków. Księżyc, dzwonek, save. Mhm. I końcówka tutaj niżej. Jest dolar. Także dzisiaj na zero. Chyba że jeszcze z czymś ten dolar zaskoczy, albo jeszcze mega linie dadzą wygraną, to już w ogóle będzie przyjemnie. No i dyszka jest, także w tym momencie jest odcinek wybilansowany, że tak się wyrażę. Dobrze, i te megalinie teraz na nas czekają. Czwórka na pokładzie. Także uwaga, pierwsze dwa symbole, jakie mamy do znalezienia, to dzwon i sakwa. I czy coś takiego jest? Tak, dzwon się już tutaj wyłonił. Tutaj mamy kolejne dzwony. O, <clears throat> ładnie przynajmniej z początku. I, i, i tutaj mamy na końcu jeszcze jeden. Dobrze. Dalej cytryna i kłódka. O, cytrynka jest. Tu jest kolejna. Tu jest cytryna, jest kłódka. No. Początek zachęcający, że do drapania dalej. Ale wiadomo, zawsze to trzeba wydrapać.
No ale dobra, tyle. Pochwaliłem chyba, bo nic więcej nie zauważyłem, żeby coś wskoczyło. Ananas i tęcza. Też coś takiego mi tu gdzieś mignęło. O właśnie, mamy tęczę. Jest ananas, tu mamy o więcej tych symboli poszukiwanych. Mhm. Kurczę, chociaż zwrocik, nie? Już by był plusik. Dobra, tyle. Ananasu więcej nie, nie widziałem. Chyba wszystko dobrze wydrapane, mam nadzieję. <clears throat> Popcorn i foto. Zobaczmy. O, jest foto. Czy coś jeszcze tutaj będzie? Czy już się zaczynają takie puste przebiegi, że się tak wyrażę? Dobra, nic nie widzę. Kokos i flaming. Flaminga mamy tutaj. I tak, tu jest kolejny. Mhm, tu jeszcze jeden, tu jeszcze jeden. Mhm, tutaj też i zaliczone. No, zawsze coś tam mniej. Żółw i moneta. Żółw gdzieś był tu u góry. O, właśnie mamy gada. U, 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 u. Tu jest kolejny. Tu jeszcze jeden. I tu jeszcze jeden. Monet więcej nie było? Nie. Była jeszcze jedna. Dobra, teraz jest dobrze. <clears throat> Winogrono i klapki. Teraz takie połączenie. Mhm. Tutaj. Tu. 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 I tyle. Słońce i zegar. Mamy zegar. Tu jest słońce. Jest kolejne. O, wiśnie by się przydały. Czyli już wiadomo, czego nie będzie, tak? Ach, ten optymizm. <laughs> Naszyjnik i diament. Dobrze, szukajmy zatem. Jest naszyjnik jeden, drugi. Tutaj już nie ma nic. Oklapki były. Tutaj nic i tutaj nic. Dobra. Motyl oraz gwiazda. Motyl, motyl. Tutaj już nic i tutaj już nic. Dobrze. No i co? Koń-, końcówka, nie? Już bliżej niż dalej. Korona Biedronka. Zobaczmy. Biedronka, korona. Tutaj kolejna biedra i zaliczone. <clears throat> Pióro auto. Auto tu, tu mamy pióro. Pióro jest! Udało się, moi drodzy, jest wygrana w liniach, także dzisiaj mamy odcinek na plusie. Bardzo ładnie.
Pióro i zaliczone. No to ostatnie cztery. Arbuz kości. Może jeszcze coś. Arbuz kości. Tu nic, tu nic. Kości tutaj. Kości, arbuz tu, tu. I tu mamy jeszcze kości, kości i arbuz. Dobra, ostatnie dwa symbole plus bonus. A może bonus teraz sobie zdrapiemy? Jest lustro. A mamy jeszcze łódź i rower. O, to tak na sportowo na koniec. Tutaj jest łódź, tu jest łódź, tu kolejna, o, lodów zabrakło. Mamy rower, rower, tutaj serducha zabrakło. Tu kolejny rower i tutaj kolejny, ale nic więcej nie było. Nie przegapiłem chyba, nie? Miejmy nadzieję. Najwyżej się tam zweryfikuję po kontrolnych. Dobra, także wracam do linii <clears throat> i wydrapuję co? No, dwie dyszki. Także pozytywnie. No więc siedemdziesiąt złotych wydane, dziewięćdziesiąt wygrane. Magia Świąt tutaj zrobiła najlepszą robotę, bo przyniosła rarytasa, pięćdziesiąt złotych tylko w tej zdrapce, pozostałe to dziesięć super bonus, dziesięć w kopalni rubinów i dwadzieścia w mega liniach. dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, dziewięćdziesiąt. Także chłop zadowolony. Jutro zapraszam oczywiście na kolejny odcinek, a przed nami, a właściwie już za nami dwudziesty drugi dzień. Także drapiemy dwudzieste drugie okienko kalendarza. I mamy co tutaj? Bałwanka. No także nie kroi się na jakąś kolejną gwiazdkę, ale nadzieja umiera ostatnia. Także się jeszcze może dużo zadziać. Miłej niedzieli Wam życzę. Cześć!